Niestety, Ania, jestem zmuszona znowu wystawić ci jedynkę. Jak to? Znowu? Niech pani tego nie robi. Ale nie mam wyjścia, Ania, nie odpowiedziałaś na żadne pytanie, jak zwykle. Bo pani jest taką beznadziejną nauczycielką, że niczego nie umie mnie pani nauczyć. Jasne, jakoś inni uczniowie dostają dobre oceny, Ania. Nieprawda, mi też ostatnio wystawiła pani dwóje, mimo że się uczyłam. Ha, najwidoczniej za mało się uczyłaś. A ty się nie wtrącaj. Przestańcie się kłócić. Aniu, pamiętaj, zawsze możesz poprawić ocenę. Nie mam zamiaru. Kończy się już lekcja, mogę wyjść? Nie, lekcja kończy się za 3 minuty. No i co? Ja już wychodzę. Nie będę tu siedziała. Aniu, dostajesz uwagę. Mam to głęboko gdzieś to mam. No cóż, myślicie, że mi sprawia przyjemność wystawianie jedynek? Wcale tak nie jest. Zdecydowanie wolę wystawiać wam dobre stopnie, dobre oceny. No nie wiem, ja już nie pamiętam, kiedy dostałam czwórkę albo piątkę. Ciągle wystawia mi pani dwóje. Ja nie wiem, z czym ty masz problem. Zacznij się uczyć, to nie będziesz dostawała jedynek i dwójek. Tak samo Anka. No dobrze, kochani, koniec lekcji, możecie iść. W końcu. Masakra! O, Aneczka, Aneczka, co ty dzisiaj taka zdenerwowana jesteś? Znowu dostałam pałę. Mama to mnie niedługo z domu wyrzuci za te jedynki. Codziennie jakąś przynoszę. O, a znowu pani Rosalia wystawiła ci pałę? Żebyś wiedziała, ona się na mnie uwzięła. Non stop wystawia mi jedynki. Anka, wcale się nie dziwię, że jesteś taka wkurzona. Ja też jestem zła. Dostałam dwóje, mimo że naprawdę się uczyłam. Poziom nauczania pani Rosalii jest beznadziejny. <laughs> Dobrze, że ja nie mam z nią lekcji. Szkoda, że nie chodzimy razem do klasy. Chciałabym z tobą chodzić. No wiem, ja też bym chciała z tobą chodzić do klasy. Ech. Dziewczyny, idziemy gdzieś po lekcjach? Nie wiem, co się przypałętałaś do nas? Od kiedy chcesz się z nami kumplować? Od kiedy zobaczyłam, że w tej naszej klasie nie ma nikogo porządnego poza tobą, Anka. No dobra, możemy gdzieś iść po lekcjach. Co ty na to, Marika? Spoko, możemy pójść do parku czy gdzieś. Nie wiem jak ty, ale ja rozwiązałem na sprawdzianie nawet zadanie z gwiazdką. O, ja dostałam piątkę, ale nie rozwiązałam zadania z gwiazdką, było bardzo trudne.
Masakra, oni są kujonami, oni chyba nie mają życia poza nauką. Dziewczyny, a co byście powiedziały, gdybyśmy teraz poszły do supermarketu? Jestem głodna. Teraz ja mam jeszcze jedną lekcję, a wy? My mamy jeszcze dwie. Ach, no to chodźcie, zwiejemy z lekcji, no co to za problem? Kusząca propozycja. No dobra, to chodźmy. O, Anka znowu zwiewa z lekcji. Znowu będzie miała nieobecność. Ona chyba nie zda do następnej klasy. Czym ty się przejmujesz? Jej sprawa. Nie wtrącaj się. Po co w ogóle się odzywasz na lekcjach? O, nie wiem, jakoś nie mogę ugryźć się w język. Karola, co ty w ogóle chcesz kupić? Ja to za dużo nie kupię. Mam przy sobie tylko dychę. <laughs> Kupić? Nie mam zamiaru nic kupować. No to po co my tu przyszłyśmy? No jak to po co, bo jestem głodna. No ale mówisz, że nie masz zamiaru nic kupować, o co chodzi? No bo nie mam, mam zamiar coś ukraść. Co? To ty kradniesz? Nie znałam cię od tej strony. Ty mnie w ogóle nie znasz, Ania. To, że chodzimy razem do klasy, to nie znaczy, że mnie znasz. Jestem mistrzynią w kradzieży. Serio? Tak, tylko idźcie zagadać ekspedientkę. Zapytajcie o cenę mleka czy coś. No dobra. Dobra, ale zajumaj dla mnie też coś pysznego. Dobra, dobra, poczekam na was przed sklepem. Okej, idziemy do ekspedientki. O, dzień dobry, proszę pani, mamy problem. Jaki problem? Na mleku nie ma ceny, nie wiemy, ile ono kosztuje. 3,99. Ale nam nie chodzi o to białe, zwykłe mleko. Nam chodzi o mleko truskawkowe. 6,99. O, a w jakiej cenie pomidory? I marchewki jeszcze. Marchewki są przepyszne, uwielbiam je. A pani lubi marchewki? Lubię marchewki, lubię zupę marchewkową. O fuj, zupa marchewkowa, ochyda. Ja bardzo lubię taką zupę. A ja najbardziej lubię pomidorową. Lubi pani pomidorową? Tak, pomidorowa ze śmietanką, przepyszna. Ej, ona już poszła. Chyba możemy spadać. To co, dziewczyny, kupujecie coś? Ach, ceny tak poszły w górę, że na nic nas nie stać. No, to do widzenia. Do widzenia.
Haha, łatwo poszło. No i co? Masz coś? No racza, że mam. Całkiem sporo. Dżem, mleko czekoladowe, chrupki, bagietkę, pomarańcz. Co? Jak ty to zrobiłaś? Wow, pełna siatka rzeczy i to jakich dobrych. No przecież wam mówiłam, że jestem mistrzynią kradzieży. No ale że aż tak? Co my z tym zrobimy? Zjemy to? No nie, będziemy na to patrzeć. Marika, co to za głupie pytanie. <laughs> Może pójdziemy do parku to zjeść? Super pomysł, tam są ławki, słoneczko świeci, cieplutko, można pójść się zrelaksować. To o wiele lepsze niż siedzenie na głupich lekcjach. No, ja też wolę iść do parku niż siedzieć w szkole, to chodźmy. No dzień dobry, mój słodki pieseczku, tęskniłeś za mną? Ja za tobą bardzo tęskniłam. Och, mam dzisiaj sporo zeszytów do sprawdzenia, wiesz? Ale najpierw oczywiście pójdę z tobą na spacer do parku. No chodź, malutki, idziemy. Ach, to jest życie. Darmowa wyżerka, czekoladowe mleczko. Tak, to ja mogę żyć. No muszę przyznać, że dzisiaj mnie bardzo zaskoczyłaś. Nie wiedziałam, że potrafisz tak dobrze kraść. Anka, a pamiętasz, jak nas kiedyś złapała ochrona w sklepie? Serio? Dziewczyny, nie no, to ja mogę was nauczyć, jak się kradnie. Mogę wam pokazać, jak to się robi. Tak, by nie zostać złapanym. O rety, to pani Rosalia. I ten jej głupi kundel. O, dziewczyny, a co wy tu robicie? My siedzimy sobie tylko. No właśnie, widzę, że sobie siedzicie, ale dlaczego nie było was na dwóch ostatnich lekcjach? No bo ten... No bo co? No bo ja się zdenerwowałam tą jedynką i uciekłam. Pała za pałą, moja mama będzie wściekła. Teraz dopiero twoja mama będzie wściekła, bo zaraz do niej zadzwonię i powiem, że zamiast na lekcjach siedzisz sobie w parku i zajadasz chrupki. Nie zrobi pani tego! Zrobię i twoja mama i tak będzie widziała na e-dzienniku, że nie było cię na lekcjach. Och, mamy przechlapane. Ach, ja bardzo nie lubię z panią lekcji mieć. Pani jest złą nauczycielką. Niczego nie umie mnie pani nauczyć. Przykro mi, Aniu, że tak uważasz. Chodź, piesku, idziemy. Wariatka. Och, wiecie co? Mam pomysł. <laughs> Ty i te twoje pomysły. Jaki pomysł? Chodźcie, pójdziemy za nią. Zobaczymy, gdzie mieszka.
A po co nam to wiedzieć? No jak to po co? Może kiedyś się do niej włamiemy, okradniemy ją? Chyba podpalimy jej mieszkanie. To nie jest głupi pomysł. Czy dziewczyny naprawdę okradną panią Rozalię albo co gorsza podpalą jej mieszkanie? Tego dowiecie się już w kolejnym odcinku na kanale Bajolanki. Subskrybujcie kanał, bądźcie na bieżąco z każdą nową historyjką Toca Boca. Do usłyszenia, kochani. Pa!